Witam wszystkich gości, kłaniam się niziutko, a do tego jeszcze śmieję się cichutko. Witać gości to nie sztuka, potrafią i mali, a na dowód, że to prawda, mnie tutaj przysłali. Kłaniam się wam nisko, na lewo i prawo, a jak się spodoba, to nam bijcie brawo. Dzisiaj mamy święto mamy, 100 buziaków mamom damy, 100 uśmiechów, 100 uścisków, 100 serduszek i kwiatuszek. Serdeczne życzenia dla wszystkich tatusiów, od wszystkich córeczek i wszystkich synusiów. Gorące uściski i słodkie buziaki, serdeczne życzenia składają dzieciaki.
Nasza mama, mama zadumana, mama zadumana cały dzień. Błądzi myślami daleko, codziennie przypala mleko. Na łące zrywa kwiaty i sól sypie do herbaty.
Z okazji święta taty i mamy dziś uroczyście wam obiecamy codziennie sprzątać swoje zabawki i nigdy nie spadać z wielkiej huśtawki. Od mamy nigdzie się nie oddalać, groźnych zapałek szóst nie zapalać. Więcej nie zjemy kwaśnych jabłuszek, bo wtedy zawsze nas boli brzuszek.
Gdy zobaczymy gdzieś muchomora, to go nie zerwie żaden przedszkolak.
Będziemy grzeczni i przyrzekamy słuchać uważnie taty i mamy. Wyszorujemy stopki starannie i nie będziemy wariować ładnie.
Mama nas uczy drogowych znaków, tata trenuje małych pływaków.
Leśnik przez pasy sam nie przechodzi, ani do wody w morzu nie wchodzi.
Od taty wiemy dużo o świecie, że czapkę trzeba zakładać w lecie.
Ja się obcego pieska nie głaszczę, bo czasem groźnie otwiera paszczę.
I na kontakty uważać mamy, więc się od prądu z dala trzymamy.
Czytacie bajki, gdy księżyc świeci, rano buziaczkiem budzicie dzieci.
Tak, choć psocimy czasem troszeczkę, to wciąż jesteśmy waszym słoneczkiem.
Rodzicami jest zawsze tato, kochana mamo, kochany tato. Tato, tato, jak to dobrze, że jesteś zawsze blisko i że kochasz mnie. Tato, tato, nigdy nie smuć się i pamiętaj przecież ja też kocham cię. Tato, tato, jak to dobrze, że jesteś zawsze blisko i że kochasz mnie. Tato, tato, nigdy nie smuć się i pamiętaj przecież ja też kocham cię.